A co dzisiaj na obiad? Na obiad dzisiaj będzie karkówka z warzywami, marchewka, papryka, cebula, dorzucę jeszcze czosnek, przykryję to naczynie żaroodporne i będę zapiekać w piekarniku.
Powrót dzieciaków do przedszkola, do szkoły, no zbliża się jednak wielkimi krokami. Ja jeszcze prawie niczego nie mam, ale też no nie panikuję, nie ukrywajmy tego czasu, jeszcze nam sporo zostało, więc pewnie wszyscy zdążymy. No i też nie ma problemu z dostępnością różnych produktów. Ale słuchajcie, jeżeli będziecie robić zakupy przez internet, no to chciałam Wam przypomnieć o aplikacji Letyshops, ponieważ mając tę aplikację, a robiąc zakupy przez internet, można sporo zaoszczędzić, bo dostajecie zwrot gotówki na zasadzie cashbacku. I właśnie teraz w tym okresie takim już przed powrotem do szkoły w Letyshops bardzo wiele sklepów będzie miało zwiększony cashback już od dzisiaj, od dwunastego sierpnia. Ja też mam swój specjalny link, klikając w ten link na przykład macie zwiększony cashback do e-obuwia aż pięciokrotnie, więc myślę, że warto skorzystać. Oczywiście nie tylko do eobuwia, ale tak dałam Wam przykład. Na przykład te trampki zamawiałam w tym sklepie. Fajne. Aplikacja Letyshops jest bardzo prosta w obsłudze, też jest darmowa, jeżeli chodzi o jej pobranie, więc tutaj jeszcze raz Wam zostawiam link, jeżeli macie ochotę, to korzystajcie.